15 lutego o godzinie 8 w rejonie skrzyżowania ulicy Fosza i Dąbrowskiego w Chrzanowie doszło do zderzenia drogowego. Z wstępnych ustaleń policji wynika, że mężczyzna przechodził poza przejściem dla pieszych. Niestety kierujący 26-letni kierowca Opla nie wyhamował pojazdu i uderzył w pieszego. W wyniku odniesionych obrażeń 81-letni mieszkaniec Chrzanowa zmarł kilka godzin po tym, jak został przewieziony do szpitala. Kierowca Opla był trzeźwy, została mu pobrana krew na oznaczenie alkoholu i innych środków odurzających. Okoliczności wypadku zostaną wyjaśnione w śledztwie prowadzonym przez chrzanowską prokuraturę i policjantów śledczych z Komendy Powiatowej Policji w Chrzanowie. To już czwarte potrącenie pieszego w powiecie chrzanowskim od początku roku, w tym drugie ze skutkiem śmiertelnym. Policja prosi o zachowanie szczególnej ostrożności zarówno kierowców zbliżających się do przejścia dla pieszych i w rejonie skrzyżowań, jak i pieszych przechodzących przez jezdnię.